Say, say what you wanna say, say, tell it to me every day, day. But if you don't show me, words, words, all they are is words, words, stupid poetry and verse, verse. Do you even know me? That first thing that I saw in your eyes, did you mean, was it only lies, only lies? About, about, have you ever thought about how this is supposed to go? Yeah, do you know, do you? Oh, love is not a gimme, gimme. If you're really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Tell it to me with your mouth, but when it all comes down, you gotta show me, show me, show me, show me. You can say it feels right, say it to me all night. I don't think you.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Dzisiaj Wam zaprezentuję nowe oponki w niedźwiedziu, ale zanim to pewnie się zastanawiacie, co ja tu świruję pawiana, nie pawiana, jarzębia, o, taki tekst mi się ostatnio spodobał. Świruję jarzębia w okularach. Taka mi się stała ostatnio sytuacja, że naświetliłem sobie oczy z spawarką i powiem Wam, jestem tydzień czasu wyeliminowany, praktycznie nic nie mogłem robić, no. Co rano wyjechałem gdzieś tam coś robić, fajnie niby, no po nocy już przeszło, wieczorem jakieś ziemniaczki. Rano robię, robię, słońce wychodzi, trach, nic nie widzę. Nie wiem, czy to będzie widać, ja bez okularów to nie mogę wytrzymać. Oczy mnie rażą, czerwone całe, jakiś tam dostałem antybiotyk, co najgorsze. Wyobrażacie sobie to? Na święta antybiotyk? Tydzień czasu to mam brać jeszcze do... No praktycznie święta w połowie mam antybiotyku. I, i muszę to <laughs> jakoś wytrzymać, bo nie lubię Wielkanocy, ale wytrzymamy to, no nie mamy wyjścia, bo no nie polecam takiego czegoś jak naświetlić sobie oczka. A co się za tym kryje, to jeszcze niedługo zobaczycie, taka niespodzianka, co spawałem już niedługo. A tutaj zobaczmy, co mamy. Takie, takie cudo sobie wymyśliłem. Linglongi czterysta sześćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć, R dwa, R, R trzydzieści cztery, <laughs> dwa, co ja, dwadzieścia cztery to było w manitce, nie? Już się wbiło w główkę. No i takie, takie coś tutaj z Opmaxu, tam gdzie ostatnio do manitki, także zachęcam do skorzystania z oferty, link poniżej w opisie. Zobaczycie sobie. Założyliśmy sami już jakoś tak, bez tego, bez, bez pomocy Wojtka, założyliśmy sobie oponki elegancko.
Najważniejsze co tutaj mm, właśnie baliśmy się, że będą wąskie i za niskie, bo to jest teraz taka tendencja w tych wszystkich firmach, że oni to okrajają do minimalnych tych norm, aby tylko spełnić tą normę, a tutaj jest właśnie dobrze. Także sobie tutaj z panem Łukaszem Dzierżanowskim z firmy Opmax rozmawialiśmy, podał wymiary, ja sobie tak porównywałem, bo tu były barumki wcześniej. No tak patrzę, no są praktycznie idealne, no może po ugięciu są minimalnie z dwa centymetry niżej ciągnik jest, ale to radialki, to jest inna już konstrukcja opon. Teraz robią to jakoś, no troszkę, troszkę inaczej. Kiedyś to oni stawiali na bieżnik, na ten balon w tych diagonalnych, a tutaj jest robiona już jako cała konstrukcja w tym wymiarze i nic wyższego nie kupimy, także broń Boże, żebym tutaj mówił, że one są niskie, bo są naprawdę, zobaczcie, wysokie opony. Baliśmy się dlatego, że w Zetorze w osiemdziesiątce mamy takie, no nie, nie, nie polecę raczej tych opon, Boston, Boston opony się nazywają, one są bardzo niskie, takie, o dotąd, bo taka jest szczelina fest, on jest niski, wolny, co najgorsze jeszcze dostają takiego bicia podczas jazdy po dłuższym postoju, w zimie szczególnie, tak jest takie, o tak, dosłownie latacie, nie? I tutaj wypytywałem długo, długo, bo takie wątpliwości były, czy tutaj nie będzie tego samego, a to są, no Chińczyki tutaj, co nie ma co ukrywać, to są Chińczyki. Ale tu jest taka ciekawa sprawa, że LingLong to jest taka firma, można powiedzieć, Chińczycy dla siebie produkują te opony i jakoś tak już z tego, co tam rozmawialiśmy, przypadkiem dostały się na rynek europejski, nie były jakoś robione po to, żeby gdzieś tam je handlować na zewnątrz, ale jakoś wypłynęły, pewnie z tego powodu, że, no, że są dobre, bo, bo dużo ludzi to widzę zakłada. U Perkinsa w John Deere cały komplet macie Linglonga i oni to robią naprawdę solidnie, no bo robili to dla siebie, także chcieli mieć dobrą oponę i tutaj no chowa się na pewno przy jakichś tam Mitasach, Kultorach czy innych tam Taurusach. To jest, to jest można powiedzieć, że dużo lepsza opona, porównywalna do tych markowych Michelinów i, i tak dalej, gdzie one są naprawdę w cenach kosmicznych. Michelin właśnie jedyny też z tego co wiem trzyma te wymiary tak ponad normę. To jest tylko jeden plus i, i bardzo miękkie są Michelinki. Kto zakłada gdzieś tam, to wie. Ona jest fest miękka. Ta, ta też no nie jest zła, ale no Michelin jest bardzo miękki. Te też się fajnie zakładało. I, i Alianse w Manicce. No i tak to wygląda, no. Zobaczymy, jak tutaj będzie w tym ciągniku. Jakieś tam plany są później w innych zmieniać, no to myślę, że też na Linglongach pójdzie.
A tutaj opona jest naprawdę szerokością, nawet bym powiedział, że jest może ciut szersza od tych oryginalnych. Ta, ta wysokość jest taka ciutkę poniżej, a szerokość jest na korzyść, także tutaj coś za coś. Zobaczymy sobie, jak to, jak to będzie się sprawowało. A tutaj jeszcze podejdziemy może tak przy okazji. Idziesz, Bartek? Było parę pytań, jak nasz ten owies siany w lutym. No to tutaj mamy, to ja pokażę. Ale to jest ten z filmiku, który widzieliście, był siany jakieś trzy dni wcześniej jeszcze przed tym. Także też jest jakaś tam różnica, bo widzę, jak jeżdżę. Zobaczcie, mrozy były naprawdę niemałe, do, do minus ośmiu gdzieś tam dochodziło i nic mu się nie stało. Jest ładny owies. Także nie ma tu co czekać z takim siewem. Jakimś tam opóźnionym. O, telefon. Później obdzwonimy. Ja tak cały tydzień miałem zmarnowany, bo ani w telefon zajrzeć, bo mnie raził nawet w okularach. No oczy normalnie to mi wypalało. Się teraz przyzwyczaję, będę <laughs> jak Jaruzelski, czy nie wiadomo kto w okularach chodził, co? <laughs> Dobra, zobaczymy sobie. A jeszcze może takie coś. A może by tak zmianę bez sprzęgła biegów pokazać? Akurat tym ciągnikiem najlepiej to wychodzi. Już kiedyś tam miałem to nagrać i zapomniałem. Także jedziemy. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno ruszymy sobie z dwójeczki, musimy ze sprzęgłem, no bo nie będziemy z rozrusznika ani nic takiego. Cyk. Cyk, trójeczka, czwóreczka. Jest. Widzicie? To naprawdę jest w miarę proste, wystarczy tylko dobrze sobie te obroty zgrać i jest gitara. Z redukcją jest troszkę trudniej, a czasami łatwiej. O, widzicie? Kamera aż spadła, szyby brudne. Spróbujemy sobie zaraz zredukować może jeszcze. Tylko na prostą drogę wyjadę, bo ja teraz rękę mam zajętą. Na czwóreczce jedziemy. A teraz e, noga tu, ale kierownicę muszę puścić. I teraz przygazówka. O, troszkę mi zgrzytu, jest mi niewygodnie, ale no, tak jak mówię, jest trudniej zredukować, ale do góry jest łatwiej. Poszło, o. I tak potrafię w sumie każdym ciągnikiem, no. Yy, w sześćdziesiątce, w trzydziestce jest najgorzej, ale też można. O, widzicie? Idealnie. Sprzęgło jest niepotrzebne, można zdemontować. <laughs> No, i tak to, no, trójkę mam, zaraz jeszcze raz. Z jedyneczki nie ma sensu ruszać, bo to tak naprawdę z czwórki można, tym ciągnikiem nic się nie dzieje. Cyk. O, patrzcie, miodzio. Tak się jeździło kiedyś starszymi samochodami ciężarowymi. W Ameryce do tej pory takie skrzynie używają. To jest bardzo wygodne, jak się wyczuje, to żaden automat, wszystko się chowa. Naprawdę. Polecam, tylko trzeba mieć troszkę wprawy.
Gimme, gimme, if you're really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Tell it to me with your mouth, but when it all comes down, you gotta show me, show me, show me, show me. You can say it feels right, say it to me all night. I don't think you understand. Love is not a gimme, gimme, if you're really with me, gotta show me.
Może jeszcze kotka posłuchacie? Niedźwiadka, koteczka. Fajnie mruczy. Dobra, mamy to. Na razie, cześć!
Cześć.